Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj w pierwszym odcinku z The Escape. Tfu, wróć, nie The Escape, tylko już Prison Architect, w którym zaprojektujemy sobie pierwsze takie własne więzienie, po czym jak już będziemy już w takim finalnym, w finale wersji i będziemy wiedzieć, że już jest takie fajne, to spróbujemy przejść w tryb więźnia i będziemy z niego uciekać, więc zapraszam do oglądania. Na początku może weźmiemy sobie dotację, bo widzę, że mało hajsu mamy. Weźmiemy sobie może podstawowa placówka pen-, penitencjarna? Dobra, mniejsza z tym. Zmień puste pole funkcjonujące więzienie. Ten kontrakt rządowy zapewni fundusz niezbędny do zbudowania najbardziej podstawowych pomieszczeń i obiektów dla pierwszych mężczyzn. Więc mamy tymczasowe pomieszczenie. Łazienkę, dziedziniec, kuchnię, stołówkę, dwóch strażników i dwóch... A, dobra, easy. Oddział medyczny, dwóch lekarzy, psychologa. Damy radę. Mm, magazyn jeszcze może zrobimy sobie od razu. Pomieszczenia, magazyn, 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 magazyn. Izolatka to nie. Zwolnienia cela. Jakiś magazyn ma... O, jest to. Tu sobie dam magazyn taki mały. No czemu tak? No dobra. Ale to tu musimy od razu odgrodzić. Tu. I tu. Ewentualnie tak. Obiekty, drzwi dla personelu. Może walnijmy sobie już bramę. A walniemy jedną. Przyjmiemy dwóch strażników, dwóch kucharzy, no i każdy więzień musi mieć swojego naczelnika. O, jeszcze wymaga wejścia. To zrobimy wejście może duże drzwi. Tu. Zrobimy jeszcze tak, że tu jest to wejście, to no ruchy. Murzyny. Dobra, zatrudnię was więcej. Oj, to bogatemu zabroni w końcu. A macie stamtąd wynieść. <gasps> O Jezu, zapomniałem o najważniejszym. Tu jedna i tu drugie. Kondensatory. Walniemy sobie cztery jak na razie. I podprowadzimy sobie prądu trochę.
Tak damy. Tu i tu. Tu ma być połączenie. I tu. Hmm. No i tak, żebyśmy tutaj jakoś mogli uciec, to tu będzie przedsionek. Taki. Tu będzie pomieszczenie tymczasowe. Tu zrobię przejście do łazienki. Może od razu to zaznaczę. Pomieszczenie tymczasowe. Tu będą drzwi. Duże. Tu dam zwykłe drzwi. A tu dam więzienne. I, i łazienka. To miała być łazienka. Natrysk. Zraszacz to nie. A, jeszcze jedno. Takie ścianki. E, natrysk. Hmm. Tak. I otwory. Tu, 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 tu. To tu. A tak damy, że tu, tu, tu i tu. Pyk, pyk i pyk. Powinno pyknąć. Tu ma być ławka i toaleta i łóżko. O, tu nie wmieszczę ławki. To tu, tak. I tu toaleta. Zaplecze. To podciągnę rurę dużą. Tu sobie dam małą. I, i będzie git. No i przepraszam was bardzo, że tak przez długi okres nie było filmików, ale na YouTubie, znaczy nie na YouTubie, tylko na Facebooku pisałem, że miałem przywrócony system i bo mi wszystkie pliki systemowe się usunęły. I musiałem przywrócić po prostu i wszystko potraciłem. Dobra, czyli ile będziemy mieć łóżek? Mamy jak na razie dziesięć. Biuro trzeba zrobić dla tego cymbała. Jakie ma być biuro? Jakiej szerokości? cztery na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No cztery. Dobra. Tu, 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 tu. Tak, tak.
I tak, sorki za jakieś może odgłosy w tle, jak słyszycie, ale siostra przyjechała i się zajmują siostrzenicą. Może coś tam dźwięk prześwitywać, jak to można tak powiedzieć. Mm. To i tu jeszcze szafka na akta. I masz pedale biuro. Stołówka. Dobra. A bo jeszcze tu mają być drzwi. Ale to tu, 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 tu są. To będą drzwi. Coś czuję, że to jest głupi pomysł, że tak za blisko mam te drzwi. Się bramy. Ale dobra. Może, może przejdzie. Duże okno. To nie muszę mieć. Bramki. Tu. Dobra, stołówka teraz ma być. Tu, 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 tu. Ściany. Tutaj najwyżej zrobię jeszcze. Co tu mogę? To zrobię świetlicę. Mm. A tu będzie stołówka z kuchnią. Kuchnia. Tak, powinno siąść. A stołówka tutaj reszta. I będzie git malina. To od razu sprzedam, bo warto mieć hajs. Kuchnia. Kuchnię trzeba od razu odgrodzić, żeby tam frajerzy nie wchodzili. Bo... No. Duże drzwi. Tu dla personelu. Bo tędy nie chcę, bo mogą przejść. Albo? Dobra, dobra, bo są. Mm. Kuchnia. Kuchenka, lodówka. Kuchenka. Umywalka. Lodówki. Stoły do podawania. I stoły i ławki. Jeden. Może damy tak stoły. Pyk.
No i tak, ewentualnie. Pyk, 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 pyk. I dobra. Teraz tu prąd trzeba podprowadzić. Raz, dwa, trzy. A co z wodą? Woda szybko trzeba tu, pyk. Mm. Zbuduj dziedziniec. To dziedziniec damy tutaj, na wolnym powietrzu. Oluju, ale jakie to drogie. To najwyżej z tego zrobię. Taki będą sobie mieć dziedziniec, ładny. Najwyżej już mogą sobie przyjechać paru. Ile łóżek? dwadzieścia. Eee, przyjmujemy. O, szesnaście mogę tylko. Dziwne. To przyjmuję wszystkich. Na dziedziniec. Już przyjechają, przyjeżdżają. Duże drzwi. Materiały. Tu damy. Coś się zwaliło. Mhm. Tu może damy, bo tu będą jakieś ławeczki. Mhm. Więzienie musi być ładne. Tu damy sobie drzewko. Na trawkę. Tu tak samo. Ławka. Jest takie coś jak ławka? La. Nie ma ławeczki. Tak, tylko. Tu. Pyk. I pyk. Dobra. Strażników tutaj damy sobie więcej już. Chyba tamci nie ogarniają zbytnio. Sprzedam blok. Mm, mm. Przy... O kurde, dziedziniec jest, dobra. Dziękuję, dobranoc. Mamy dziesięć tysięcy. Oj, czy właśnie izolatki trzeba por- porobić. Jak mamy to, to możemy konserwację, mikrozarządzanie, zdrowie. I na razie może tyle.
Teraz czas na izolatki. Hmm, te izolatki nie muszą być duże. No to tu jest jedna, tu jest druga. I najwyżej tu porobię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mm-hmm. Tu drzwi więzienne, drzwi więzienne. Izolatka, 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 izolatka. Pyk, pyk, pyk. Pomieszczenia. Izolatki. Izolatki. Czego tu ma? A. Dobra, dam im najwyżej tych kibel jeszcze. Później będą płakać, że się nie mogli wystrać czy coś. O, tu pięknie nam się złożyło. Tu damy tak. Jezu, w takim więzieniu to ja bym chciał przebywać. <clears throat> Tum, tum, tum. Tutaj damy sobie ławeczki oczywiście. Mm. Na stołówce musi być jeszcze śmietnik. Tum, tum, tum. Telefon, o właśnie, telefony. I radio niech mają. Drzewo, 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 drzewo. Drzewo. What the fuck? O Jezu, serio, ogrodnictwo. Personel. Brygadzista. No, tak jak wiedziałem, muszę drugie biuro wbudować. Pomieszczenia. cztery na cztery. Mm. Tak. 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 I tak. Mm. No, przynieście mu krzesło. Ludzie. Raz. No.
Mm, ale tu jest syf, ja nie mogę. Coś jeszcze, coś jeszcze. Aha, drugie. Zbuduj oddział medyczny. To tu walniemy sobie oddział medyczny. A już mogę w ogóle? Mogę. To tu, tak, tak. To będzie połączone z kostnicą od razu. Będzie śmiesznie. <laughs> Nie, tu damy zwykłe drzwi. Tak. Dun, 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 dun. Ły. Nie, lodówka. Fuck! Zapomniałem sobie o nich. Eee, to, to, co ja tu miałem? Łóżko med medyczne. To może nie. Trzy łóżka jak będą, to będzie dobre. I stół na zwłoki. Tak, ale to zrobimy tak, że to będzie tak i tu będzie przejście dla, tylko dla personelu. Zatrudnimy dwóch lekarzy. Pomieszczenie, ambulatorium, kostnica. O, mogę już właśnie. Osiem powinno starczyć. Kurczę, jeszcze jedno biuro. Odwiedziny to na razie nas nie interesują. Mm, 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 biuro. Cztery, cztery. Dziękuję. Krzesło. Drzwi. Szafka. Ups, nie w tę stronę. Biurko. I teraz ściany. Tak. Ps, to zarządzanie. Kopiuj pracę więzienną. Psycholog. Nie, pięć minut, sześć. Mm. Tu jest czysto. To możemy posprzedawać. No tak się nie da. Jak chcecie zwalniać?
Tak. Jak zrobimy sobie jakieś cele, to... Znaczy cele, cele, cele więzienne, to zrobimy sobie kolejną... Znaczy, no, przyjdzie nam kolejna partia więźniów. To się w środku? Ło, mega pomieszczenie. Napiszę ile na ile? O, trzy na trzy. To jest... To nie wiem nawet jakie to jest. No, tych drzwi nawet to nie, nie musi być. Mm, da się tu inaczej wejść? Nie, no to spoko. E, pomieszczenia. Plantacja drzew to nie schowek. No, idealnie. To, no. O, i teraz mogę drzewko sobie zrobić. No, zrobię. Dobra, ładnie powinno być. To jeszcze pooświetlamy. Będzie tak ładnie, że nie wiem. Tak w ogóle prąd sięga? E, mniejsza to. Ten... Zatrudnij psychologa. No dobrze, zatrudnię cię. I mi się wydaje, że to byłoby dzisiaj na tyle, więc zapraszam do lajkowania tego filmiku, jak i też innych, subskrybowania mojego kanału, zalajkowania strony na Facebooku, bo tam się wszystkiego dowiecie, a ja was już zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie już niebawem. To cześć.
I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age.